A ruszyły testy gimnazjalne. Uczniowie klas trzecich zasiedli w szkolnych ławach, by napisać pierwszą część egzaminu. Dzisiaj przedmioty humanistyczne. Niby zwykła środa, jednak dla uczniów klas trzecich gimnazjalnych ten dzień zaczął się od stresu i ostatnich gorączkowych przygotowań.
Egzamin gimnazjalny, do którego dzisiaj młodzież przystępuje, jest obowiązkowym egzaminem dla ucznia. Jest warunkiem ukończenia gimnazjum, czyli każdy uczeń, który chce ukończyć gimnazjum, kontynuować naukę w szkole ponadgimnazjalnej, musi przystąpić do egzaminu.
Egzaminy podzielone są na trzy dni, w których uczniowie piszą część humanistyczną, część z przedmiotów ścisłych oraz test językowy.
Każdego dnia egzamin składa się z dwóch części. Pierwsza część, tak jak na przykład dzisiaj piszemy od godziny dziewiątej egzamin z historii i wiedzy o społeczeństwie. Później jest godzinna przerwa i uczniowie przystępują do pisania egzaminu gimnazjalnego z języka polskiego. W kolejnych dniach rozpoczynamy przedmiotami przyrodniczymi i po przerwie matematyka, no i kończymy językiem obcym.
W samej formule egzaminu zaszły pewne zmiany. Test podzielono. Zamiast jednego testu humanistycznego mamy historię z W O S-em oraz język polski. W części matematycznej również wyodrębniono przedmioty przyrodnicze i matematykę. Dla uczniów jest to utrudnienie, jednak pozwala to na dokładniejsze sprawdzenie ich wiedzy. W gimnazjum numer dwa imienia Jana Słomki do egzaminu przystąpiło dziewięćdziesięciu uczniów. Przez całe lata edukacji przygotowywali się oni do tego dnia. Według dyrektora są doskonale przygotowani do każdej części egzaminu.
Egzamin gimnazjalny to jest efekt trzyletniej pracy z uczniami. Wobec tego my już od trzech lat, od początku, od pierwszej klasy staramy się przygotowywać młodzież do tego, aby jak najlepiej egzamin gimnazjalny napisała. Oczywiście na każdym poziomie prowadzimy zajęcia dodatkowe, na których, na których przygotowujemy uczniów właśnie do egzaminu.
Egzaminy rozpoczęły się o godzinie dziewiątej i potrwają do trzynastej. Dziś młodzież mierzy się z przedmiotami humanistycznymi, jednak czekają ich jeszcze dwa dni wytężonej pracy. Na efekty będą musieli poczekać do czerwca.